Dziesięć lat temu poznałem osobiście Jezusa Chrystusa. Usłyszałem Jego głos i całe moje życie się zmieniło. Bóg zaczął ingerować w nie, zaczął przejmować kontrolę nad nim. Zaczął mnie uświęcać. Ja chciałbym dzisiaj wam powiedzieć trochę o nadziei, ponieważ od lat rozmawiam z ludźmi na ulicy i spotykam dużo ludzi, którzy nie wierzą w Boga, tak zwanych ateistów. Jednak tacy, tacy ludzie mają nadzieję, że będą w niebie, dlatego że są dobrzy. Jeżeli ty jesteś takim człowiekiem, który nie wierzy w Boga, ale uważa, że jakby co, to dostanie się do nieba, że jest dobry, to ci powiem, że taka nadzieja nie jest w ogóle ugruntowana w prawdzie. I ona zawiedzie. I pewnie powiesz mi, że wtedy Bóg się okaże niesprawiedliwy, bo przecież byłeś dobry. Ale gdy będziesz rozmawiał na sądzie z Bogiem, to będziesz miał absolutną pewność, że sprawiedliwie zostanie na tobie wydany wyrok. Chociażby zatrzyma się na pierwszym przykazaniu, które złamałeś, już dalej nie pójdzie. Ponieważ do Boga, do nieba można się dostać tylko przez Jezusa Chrystusa. Jeżeli chcesz tam być, to musisz uwierzyć w Boga. Od tego musisz zacząć. Musi się, musisz zacząć swoją przygodę z Bogiem od wiary. Nie możesz zostać taki niewierzący, bo wtedy nic się w tobie nie narodzi. Nie będziesz miał tego spotkania, Bóg powie do ciebie, nie znam cię. A jeżeli jesteś człowiekiem, który jest chrześcijaninem, a wiele takich osób jest w naszym kraju, to zastanów się, na czym polega ta twoja pewność zbawienia, na czym opierasz swoją nadzieję. Bo jeżeli opierasz swoją nadzieję na tym, że jesteś dobry, albo że spełniasz przykazania lub chodzisz do kościoła, że wierzysz, to ja ci powiem, że ta nadzieja jest martwa, ponieważ nadzieja jest oparta o wiarę. Nie może człowiek mieć nadziei, jeżeli nie ma wiary.
A ojcem nadziei jest Abraham. I on powiedział, że ja wbrew nadziei miałem nadzieję. On miał, on nie miał nadziei, patrząc na swoje życie, patrząc na swoją żonę, która nie mogła mieć dzieci, ani na siebie, który przez całe życie nie dorobił się żadnego potomka. I on nie miał nadziei, ale miał nadzieję dlatego, że spotkał się z Bogiem, usłyszał Jego głos. Bóg powiedział do niego, będziesz miał syna z wnętrzności twoich. I on uwierzył, Bogu uwierzył. Dlatego miał nadzieję, którą oparł na wierze. Dlatego jeżeli twoja nadzieja polega na tym, że jakoś się dostaniesz do tego nieba, to ja ci powiem, bez wiary się nie dostaniesz. Musisz uwierzyć, musisz się spotkać z Bogiem. Ta wiara bierze się ze spotkania z Bogiem. Człowiek, który się spotyka z Bogiem, otrzymuje wiarę, a później ją poszerza. A to spotkanie jest możliwe, ponieważ dwa tysiące lat temu Chrystus przyszedł na ziemię i zginął za wszystkich ludzi. Wziął na siebie wszystkie grzechy. I droga jest otwarta. I ty dzięki tej ofierze możesz spotkać się z Bogiem. To nie znaczy, że On pojednał was z Bogiem. On tylko otworzył drogę. Ale pytanie do ciebie, czy chcesz nią iść? Czy chcesz iść drogą, którą otworzył Chrystus? Czy chcesz iść przez Chrystusa na spotkanie z Bogiem Ojcem i narodzić się na nowo? Ponieważ nikt do nieba nie może wejść, jeżeli nie narodzi się na nowo. Jeżeli nie stanie się dzieckiem Bożym. Dzieckiem Bożym nie można się stać przez chrzest. Nie można się stać przez to, że się chodzi do kościoła. Dzieckiem Bożym się staje człowiek, jeżeli usłyszy głos Boży dotyczący jego życia i jego osoby. Wtedy już nie możesz zaprzeczyć. To jest coś, co początkowuje twoją wiarę. Od tego się zaczyna twoją wiarę. Twoja wiara. Samarytanka, gdy spotkała Jezusa i zrozumiała, że stoi przed Mesjaszem, zaczęła mówić, słyszałam Go, spotkałam Go, nie mogła tego już zatrzymać. Od tego się zaczyna. Ten głos Boży, jeżeli uwierzysz i nie odrzucisz tego, on zdradza wszystko. Całą przestrzeń duchową później. On pokazuje ci, jaki jest Bóg.
Tak to jest z Bogiem. I możesz powiedzieć, że Bóg cię kocha. Nie potrzebujesz takiego spotkania, albo ono nie jest dla ciebie. Ja ci powiem, że Bóg kocha świat tylko w Chrystusie. Bo Słowo Boże mówi, że On posłał swojego Syna na ziemię, aby świat nie zginął. A poza Chrystusem, co jest logiczne, nie ma ratunku dla świata. On posłał na ziemię Chrystusa i to jest Jego miłość. Nic poza Chrystusem dla ciebie nie może zrobić. On z miłości chce cię uratować. On chce, żebyś się spotkał z Chrystusem. Poza Chrystusem nie będziesz sprawiedliwy, ponieważ spotykając Chrystusa, to spotkanie sprawia, że Chrystus cię usprawiedliwia przed Ojcem. Ty nie możesz się sam usprawiedliwić. Pewnie, gdy nie masz takiego spotkania, gdy nie jesteś pewien, czy spotkałeś Go, to uważasz, że szukasz różnych wymówek. To się nazywa samousprawiedliwienie. Że jestem dobry, że jestem wierzący, ale muszę ci powiedzieć, że człowiek nie może się sam usprawiedliwić. Nie możesz się sam usprawiedliwić, ponieważ wystarczy, że raz zgrzeszysz i nie możesz tego już zmazać. Dlatego każdy człowiek musi się spotkać z Chrystusem. To jest jedyna droga do Ojca. Nie pojednasz się z Bogiem bez osobistego spotkania z Jezusem Chrystusem. A możesz to zrobić, gdy zrozumiesz ten fakt, że bez Niego zginiesz. Jeżeli będziesz się usprawiedliwiał, że jakoś to będzie, to nie przyjdziesz do Niego. Musisz zrozumieć ten fakt, że bez Chrystusa, bez takiego spotkania nie masz żadnych szans na sądzie, ponieważ jesteś grzesznikiem i potrzebujesz, by twoje grzechy zostały zmazane, by okryła cię krew Jego, po to On ją przelał. Dlatego Jeżeli potrzebujesz pomocy od Chrystusa i chcesz, żeby On cię ratował przed piekłem, to zawołaj do Niego, bo to już wystarczy. To, że jesteś przekonany o tym, że bez Niego sobie nie dasz rady, to już wystarczy. To jest ta wiara, którą możesz się uchwycić. Wiara to jest coś prostego. Ty nie masz analizować, czy ja mam prawo to mówić do ciebie, czy nie. Bo to ci diabeł podpowiada. Twoim zadaniem jest to, czy uwierzysz takiej prostej prawdzie, że Bóg mówi do ciebie, żebyś przyszedł do mnie, bo ja posłałem swojego Syna i utorowałem już drogę. Droga jest otwarta. I możesz się ze mną pojednać. Chrystus zginął za ciebie, oddał życie. On umarł za ciebie. To była straszna śmierć, ale On się nie zawahał. Gdybyś był sam tu na świecie, też by za ciebie zginął. Teraz ty możesz podjąć tą decyzję i skorzystać z tego. Albo przejść obojętnie i powiedzieć, jakoś sobie dam radę. Nie ostoisz się na sądzie. Nie ostoisz się. Ja nie mówię tego dla cie, dlatego, żeby cię straszyć. Bóg mnie tu posłał, dlatego, że cię kocha. I On chce być z tobą w niebie. On stoi między, za nim jest sąd. On cię chroni przed tym sądem jeszcze dzisiaj. Jeżeli go posłuchasz, jeżeli uwierzysz Jego, Jemu, Jego słowu, to przyjdź do Chrystusa i weź zbawienie, czyli ratunek. Weź to zbawienie. On cię uratuje, jeżeli tego zapragniesz. Jeżeli szczerze zawołasz do Niego z głębi serca, to On odpowie, bo mała wiara wystarczy, ale szczera i głęboka. Ja tak zrobiłem. Nie wiedziałem kompletnie, o co w tym wszystkim chodzi, o co chodzi z tym Jezusem, ale zawołałem do Boga, żeby mnie ratował. I to wystarczyło. Amen.